Witam w mojej kuchni. Nie, nie. Witam w moim Qbrick Studio. Ja nazywam się Michał Klimek i zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Pamiętna data 16 września 2022 roku. Poczynania takich wielkich zacnych głów jak pan Grzegorz, pan Piotr i pan Bartosz, którzy przedstawili nam przedpremierowy odcinek sprzedaży nowego systemu Qbrick Pro, nowych szuflad. Wszyscy na to czekali. To odmieni czas, handel, odmieni wojnę w skrzyniach narzędziowych w Polsce, za granicą i na całym świecie. Ich poczynania, ich działania przyczyniły się do tego, że musieliśmy na to długo czekać, ale sądzę, że było warto. Przekonajmy się, jak to wygląda w unboxingu, jak to wygląda w pierwszym wrażeniu. Ja swojego systemu jeszcze nie odpakowałem, ale mam na niego jakiś tam swój pomysł, swoje zastosowanie. Zapraszam do odcinka. Premierowo przyszła do mnie paczka. Ja swoją skrzynkę zakupiłem w Ratel24. Odpakujemy ją na wizji. Zobaczymy, jak to jest, jak to działa, jak to wygląda, jakie będzie pierwsze wrażenie i co będziemy do tego stosować. Mam też swój jakiś tam pomysł, mam jakąś tam swoją potrzebę w tej chwili zastosowania, przygotowania i spełnienia sobie tych skrzynek. Wszyscy narzekają na te paczki kurierzy, przesyłki, więc trzeba było się przekonać samemu, co rzeczywiście jest, czy ta skrzynia przyjdzie cała, czy przyjdzie uszkodzona, jak one są wysyłane. Dużo taśmy, dużo folii, ale skrzynkę już mamy swoją. Szuflady już widoczne. Wyjmiemy sobie całe to z pudełka. Tak to przyszło do mnie spakowane. No, wagowo. No, tak dosyć solidnie. Nie jest to lekkie, przyjemne, nie jest to proste. Tak to wygląda. Mocowania z boku, więc widać prowadnicę, że tu były. Oczywiście duże logo Qbricka. Uchwyty, zaczepy. Taki dokładnie toolbox. Użebrowanie, stópki. Mamy skrzynkę całą, nigdzie nie pouszkadzaną, nie poobijana, więc rzeczywiście kurierzy się spisali. Trzeba przyznać, o co chodzi z szufladami. I nam się czyżby zacięło.
Coś tu ewidentnie haczy. Ostatnio poszło. A to nam się w ogóle nie chce dać odpakować. Co się tu podziało? Przegrada gdzieś była za wysoko. No i właśnie się tego obawiałem. Coś tu się sknociło. I macie bezpośrednio na wizji, że trzeba sobie wspomagać, bo się nam nie chce otworzyć szuflada ze względu na przegrodę, która mnie tu blokuje. Tak jakby wypadła. O, mamy. Co haczyło? Haczyło to. Ale każdemu się musi zdarzyć przygoda. Zobaczymy, o co tu w ogóle chodzi. Czemu ona się blokuje. Lekki kawałek plasticzku. Lekki zadzioj. Ale jeszcze to zobaczymy, czy poprawimy to. O. Każdemu się zdarza błąd, ale czy to jest przeszkoda? Uważam absolutnie nie. Na żywca widzicie, że można sobie pomóc, można się wspomóc. Dobrze, lecimy. Skrzynka ładna, mechanizm miękko chodzi, ładniutko. Słychać to charakterystyczne kliknięcie. Tu rzeczywiście ząbki, które blokują się. Kubełki, przegrody. Dosyć ciasno pasuje. 8, 9, 2, 22. No dobra. Zobaczymy, czy rzeczywiście te szuflady działają. Płynnie. A ostatnio też troszeczkę musi dobrze przylegać, być ładnie ułożone tu wszystko. Ta ostatnia troszeczkę z większym otworem. Nie jest źle. Gdzieś tu była sposobność w ogóle ich wysunięcia. Ale się musimy nauczyć tego opanowywać.
No może i nie. Zobaczcie prowadnicę. O, moim zdaniem to całkiem. Rzeczywiście są łożyskowane. Prowadnice ładnie, typowo meblowe, dosyć ładnie pracują. Szuflada z przetłoczeniami od dołu. Ślizgi rzeczywiście takie. Kubełeczki. To mnie bardzo przede wszystkim ciekawi. Co tu można z tymi opisami podziałać. Zdąży się to otworzyć, wsunąć kredkę. To na pewno jakoś dać wyjąć. Tylko pytanie jak. Już wysuwamy do góry. Takie małe dwa zaczepy. Tu można włożyć palec, paznokieć. Zaraz sobie zrobimy opis do tego, taki jak żeśmy chcieli. Ale jeszcze najpierw może zmierzymy faktycznie to. 24,2 na 34. No to więc było tak mniej więcej z moim przewidywaniem tam 25, 26, no 24,5, 24,7. Tak mniej więcej. No to mniej więcej trafiłem w obliczenia z tych moich kubełków. To co ja sobie potrzebuję opisać, to ja sobie zobaczymy, czy to tu się zmieści. Ja sobie tego używam, myślę, w tej chwili użyję tego pod rzeczy takie elektryczne, więc to jest takie moje pudełeczko Wago. Będzie ładnie wyglądało? Będzie ładnie wyglądało. I o to chodzi. Jedziemy z prowadnicami. Się dobrze przymierzyć. Jest ok. Jest w porządku. Do przymierzenia karta. Da się zapiąć. Da się zapiąć. Pojedzie, pojedzie. Można łapać za szufladę. Nic nie wypadnie, nic nie wyjedzie. Da się go spiąć z kolejną skrzynią. Jest elegancja, Francja. Pójdzie naprawdę ładnie korzystać, nie trzeba zdejmować całego boksa, zdejmować wszystkiego.
Myślę, że już wiem, że będę czekał na opcję z dwoma szufladami na czerwonego. Myślę, że też pewnie znajdzie swoje zastosowanie. Tu sobie zrobimy miejsce. No i tak, co możemy tu pakować? Mam dotychczas swoją Elkę, którą używam pod elektrykę. Takie szybkie kwestie jakichś tam gniazdek, elektryki do opanowania, czy na budowie, czy w domu. Trochę tych kubełków, trochę jakichś tam złączek wago, jakieś tam kilka przyrządów, nożyków, ołówki, jakiś tam nóż taki, czy jakiś tam śrubokręt. Brakowało już mi tego miejsca i troszeczkę już chciałem jakiegoś zmiany lokalizacji tego, czy powiększenia tego. Bo widzę, że potrzebne jest zdecydowanie więcej miejsca na to wszystko, więc spróbujemy się na tyle też szybko przemeblować, żeby takie szuflady móc wypełniać. Jeżeli sobie popatrzymy, damy sobie obok te kubełki dotychczasowe. Może sobie tak zorganizujemy. Zobaczymy, co tu pójdzie pomieścić. Szufladka pierwsza. Ja bym leciał po kolei. Wago na 3, wago na 1. Po kolei dwójeczki. Da się tu pouzupełniać. Taśmy mogą nawet sobie leżeć luzem. No tu już to by było za mało ciasno. Da się tu włożyć jakieś małe BHP. No i tak coś się zmieszczą. Byłoby ok. Może jeszcze jakieś okulary BHP byłby dość. Zmieszczą się. Zmieści się wtyczka, no to już będzie za duży przykład, ale możemy w zupełności. O nie. Taki. Dobrze. Spróbujemy to dać może szufladę faktycznie może niżej. Rękawice takie. Kubełki zostaną. Dwójeczka. Wyjmiemy. Na przykład śrubokręty. Elegancko. Wicha wejdzie cała. Lampka, wtyczka. Ostatni. Elegancko może leżeć. Ściągacze.
Da się tak, o. To by pasowało. Izolacja, taśma, jakiś kabelek. Tu te wszystkie ołówki, nożyki, mazak, pewnik. Musimy go tu ciasno ułożyć. To w wolnej chwili jeszcze będę testował. Ale myślę, że to jest właśnie to. To by pasowało. Kabelki co prawda zostały, ale zastosowanie do tego gdzie tu rzeczywiście wykorzystać. Taśmę może jeszcze gdzieś tu może miejsce. O. O, czy jednak zależy. Mówię, przeciwwagę swoją zrobiło. O. Tu damy to. No, musi dobrze przylegać, musi ładnie być to wypełnione, żeby się to nie haczyło. Ale jest ok. Całkiem w porządeczku. Świetnie to pasuje. Świetnie to się zepnie. O, widzisz. Będzie trzeba przenosić cokolwiek. Swoją wagę też to ma. Haczyki są. Więc jeżeli sobie popatrzymy za haczykami, teraz jakieś haczyki sprawdzimy, co tu wyjdzie. Zwykły haczyk podejdzie. Zwykła śrubka też się da, więc będzie to szło mocować na ścianę bez najmniejszego problemu. Świetny temat do kompletu. No i myślę, że kolejną też już pewnie zakupię. Będę szukał na tą dwójkę. Ale jeszcze jeden temat mnie jeszcze interesuje. Przede wszystkim pianki. Wolną dwusetkę z piankami. Zobaczymy sobie. Tego jeszcze nie wykorzystywałem. Pianka jedna, pianka dwójeczka. Zostawimy jedną, bo to tylko przymierzymy, na ile ona jest duża, ciasna i adekwatna. Czego przymierzyć? Tu sobie może jeszcze na chwilę wyjmiemy.
O. No, jest dużo za dużo, ale gdyby rzeczywiście te przegrody usunąć, można wykorzystać tą pełną powierzchnię faktycznie na jakieś szczypce kleszcze czy coś. Można by było spróbować. Zobaczymy na takich szczypcikach. Gdyby ładnie piankę dociąć, dałoby się rozplanować, pianki powycinać i na przykład narzędzia ładnie, schludnie w szufladach mogłyby leżeć też, tak jak na warsztatach mechanicznych, więc mogłoby być to dosyć fajne zastosowanie. Przerzucimy sobie piankę, damy na bok, wracamy do pierwotnego stanu. O. W każdej chwili ponownie sobie to wyjąć, wysunąć całe. I to sobie coś tu zagospodarujemy. Myślę, że to już na stałe zostanie w tym miejscu. Jakiś tam link pod ręką. Albo tu elegancko. Jedna szuflada, druga szuflada, no nie spięte, bo jednak się to będzie przewracało, ale nie mam tego spięte. O, jak nie jest spięte po bokach, to się to przewraca, ale jeżeli byśmy sobie to spięli, to stabilność tego, dolne pudło jest akurat wypełnione klocuszkami. No, jedna, dwie. Bezpiecznie, że się powiedzmy nie zamykają i nie przewraca się, to nie ma takiej tendencji. No trzy już jest jednak za dużo. Fajna skrzynia, fajny temat. Też tak myślę, że rzucili chłopaki hasło konkursowe, bo szukałem, w jaki sposób to wypełniać. Według mnie taka najciekawsza opcja, co by była rzeczywiście, żeby się zapoznać też z akcesoriami Qbricka do sprzedaży tego boksa. Ostatnią szufladę zostawić pustą, z tymi praktycznie tylko przegrodami. To w ogóle to bym zamienił na pianki. Tak, żeby się zapoznał ktoś z tym, że pianki są w organizerach, są w skrzyniach, docięte na wymiar, te przekładki jedynie zostawić w ostatniej szufladzie, niech sobie też tu będą jako w zestawie dodatkowym. No a ostatnie zostawić po prostu wypełnione kubełkami.
I taki zestaw by był dosyć ciekawy do sprzedaży, mi się wydaje, że mamy wtedy w jednej skrzyni, w jednym boksie wszystko, co tak naprawdę najciekawsze jest w Qbricku, czyli mielibyśmy kubełki, w drugiej szufladzie byłyby pianki i trzecia szuflada zupełnie pusta. Myślę, że to też kosztowo byłoby jakoś optymalnie do sprzedaży przewidziane. No, co do boksa, pierwsze moje wrażenie, bardzo ciekawa skrzynia, takie dosyć przyjemne w odbiorze. Tu coś zdarzyło z tym zawiasem, mnie to akurat nie przeszkadza, mnie to tam się nie kłóci. Przyjrzę się temu trochę, będzie trzeba może tu nożykiem te nadlewy, kawałki plastiku podocinać, ale nie mam jakichś większych uwag, żeby to jakoś źle chodziło, żeby coś tu haczyło. Nie oczekuję od tego nie wiadomo jakiej wodoszczelności, bo wiadomo, to są szuflady, które otwarte, tu nie ma żadnych uszczelek, to jest w końcu system Pro, który nie ma tej najwyższej klasy, ale też jest na tyle fajny, szczelny i dobrze się to zamyka. Jakieś tu narzędzia sobie to poorganizuję. Będzie to taka moja skrzynia elektryczna, ale już widzę, że no jeszcze jedną do tego dołożę, bo trochę tych narzędzi jeszcze planuję teraz zakupić, trochę się pouzupełniać, bo jest taka potrzeba. No i super, że taka skrzynia jest, bo dla mnie to, co z systemu Pro jest, że on jest jednak troszeczkę węższy od łanki, bardziej kompaktowy, bardziej da się tym po mieszkaniach, po remontach gdzieś tam tym jeździć, jest to węższe w drzwiach, a skrzynia wyjątkowo ciekawa. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Sorry, że dzisiaj troszeczkę długo, ale to też po prostu wymaga dosyć dobrze omówienia tego. Nie wszystko wyszło może za pierwszym razem. Też się musiałem chwilę pogłowić, jak to rzeczywiście sobie otworzyć, a nie zepsuć i nie połamać. Ale rzeczywiście mam wrażenie takie bardzo przyjemnego produktu, bardzo fajnego produktu. Myślę, że kolejną też będę kupował. No, zawsze spróbuję gdzieś tam kupić w każdym skrzynie w innym miejscu, też żeby to sprawdzić, jak wygląda rzeczywiście na tych forach opisane, że przychodzą skrzynie uszkodzone, czy coś się tam dzieje, czy jak to wygląda pod względem reklamacyjnym u producenta. Tylko w taki sposób uważam, można być obiektywnym i wydać swoją opinię, żeby rzeczywiście nie czytać tylko samych form i narzekania ludzi, ale po to to jest, żebyśmy też wymieniali się opiniami, swoimi doświadczeniami, a na żywo działa to zupełnie inaczej. No, trzeba się o tym przekonać na własnym tyłku, ale produkt jest naprawdę pierwsza klasa. Ja jestem z niego zadowolony. Powiem szczerze, już po pierwszym wrażeniu, po pierwszym otwarciu przy Was, na żywo sami widzieliście, czy miałem kłopot, czy nie miałem kłopot.
No jeżeli Wam się to spodoba i będziecie chcieli, żeby robić prezentację w taki sposób, no to oczywiście, że chętnie. Gdzieś tam będę nakręcał na dalsze filmiki, bo jakieś tam dalsze pomysły też to mam. Oczywiście, że będę cały czas się chciał nauczyć budowlanki, uczyć się tej budowlanki dalej, po to, żeby umieć korzystać z tego i rzeczywiście mieć z tego przyjemność z takich skrzyń, z korzystania tego, bo naprawdę polecam to każdemu. Nie? Czy to jest amator, czy to jest hobbysta, czy to jest zawodowiec, w zupełności to jest produkt, którego potrzebujemy, który tak naprawdę daje nam tą organizację, daje tą możliwość przygotowania sobie, sprawdzania, czy dane narzędzie masz, czy jest uzupełnione, czy się kończy, czy gdzieś ci nie zostało odłożone, czy czegoś nie zgubiłeś. A to rzeczywiście ta organizacja swojej pracy to jest czas, który zaoszczędzamy. Taki produkt jest potrzebny. Doskonale, świetnie, że on się pojawia. Rzeczywiście uzupełnia gamę produktową systemu, zewolucjonizuje to na pewno funkcjonalność. No i oby tak dalej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam z mojego Qbrick Studio. Michał Klimek, do zobaczenia.